Hejka kociaki! Dzisiaj wam pokażę, gdzie są klucze oraz tajemnica w nowym duńskim Nexusie w BlockStarPlanet, także zapraszam do oglądania. Na sam początek, jak jesteśmy sobie przy tej fontannie, to idziemy sobie właśnie do tamtych budynków i musimy sobie przejść na drugą stronę, więc sobie wskakujemy na ten statek i idziemy do tego czarnego budynku. Teraz sobie idziemy o tutaj, po tych schodkach i przechodzimy sobie przez taki jakby korytarz, w którym są jakieś takie pomieszczenia ze stołami i idziemy sobie po tych schodach do takiego niebieskiego pomieszczenia i właśnie tutaj mamy taki biały telewizor i tutaj takie okno, a tutaj jest taka mała dziurka, no i mamy sobie czerwony kluczyk, więc jak już go mamy, to sobie stąd wychodzimy i teraz idziemy na kolejne piętro, o właśnie po tych schodach, no i o tutaj mamy sobie jakieś takie stoliczki i o tutaj jest sobie fioletowy kluczyk. Jak już mamy fioletowy kluczyk, to sobie wychodzimy z tego budynku i teraz sobie wchodzimy na ten wiatrak i idziemy sobie na dach tego budynku właśnie. I tutaj mamy sobie jakieś takie przejście i tutaj też takie przejście, idziemy sobie po tych schodach, no i mamy sobie żółty kluczyk. Został nam jeszcze tylko niebieski kluczyk, więc sobie teraz właśnie po niego idziemy, wyjdziemy sobie o tędy, no i teraz możemy sobie wziąć dyska, co prawda nie jest on nam potrzebny, ale ja wezmę dyska, żeby było trochę szybciej, także sobie kupujemy i teraz lecimy sobie właśnie do tego ogromnego wiatraka, tylko niestety trochę to potrwa, ponieważ przez BlockStarPlanet B T te dyski są trochę wolniejsze, ale już sobie tutaj jesteśmy, no i właśnie z tyłu jesteśmy sobie tego wiatraka i z tyłu mamy sobie taką małą dziurkę, do której sobie wlatujemy, no i mamy w niej niebieski kluczyk, o tutaj sobie go bierzemy i teraz sobie wchodzi-, wychodzimy z tego portalu i sobie teraz wskakujemy właśnie na ten wiatrak i idziemy sobie, o tutaj mamy sobie taką drabinkę, więc po prostu spadamy sobie tam na dół. No i tutaj mamy wszystkie bramy, przechodzimy sobie przez nie, no i właśnie mamy tajemnicę. Bardzo wam dziękuję za oglądanie tego filmu, mam nadzieję, że wam się podobało i że wam pomogłem, także no, do zobaczenia w następnym odcineczku, pa pa kociaki!